Hej, wracamy dzisiaj do naszej przygody w Path of Exile w lidze Affliction. Zbliżam się pomału do końca czwartego aktu, dlatego postanowiłem włączyć nagrywanie. Jeśli chodzi o moją postać, niewiele się tutaj zmieniło. Jeśli w ogóle, wydaje mi się, że buty pewnie zmieniałem na minimalnie lepsze, mam nadzieję. Natomiast generalnie zmian było niewiele. Jeśli chodzi o nasz rozwój, to teraz będę podążał gdzieś tutaj w górę, wyłapując jakieś punkty po drodze. Kolejny punkt, o dziwo, albo może nie o dziwo, to jest coś, czego chyba nigdy nie używałem. To jest ta rzecz, która jest tutaj na samym dole, czyli że umiejętności, których będę używał, będą używały 30% mojego życia zamiast many. Jak rozumiem, 30% ich kosztu będzie ściągane z mojego życia, a nie z many. Rozwiąże to być może w pewnym stopniu problem z maną, ale trochę się obawiam o moje życie. Nigdy tego nie używałem, ale chętnie sobie sprawdzę. Przez to jednak, że żadnego upgrade'u sprzętu nie miałem od jakiegoś czasu, no to niestety nasze obrażenia troszkę dołują, więc wydaje mi się, że walka z tym bossem, który przed nami, a przed nami też jeszcze dodam, przed tym bossem będą takie trzy mikro bosiki właśnie w tym ostatnim obszarze.
My spirit is spent.
Także spodziewam się, że walka może potrwać troszkę dłużej. Może nie będzie ona jakaś strasznie trudna, bo akurat z tym bossem nie mam negatywnych doświadczeń. On raczej wydawał mi się względnie łatwy zazwyczaj. To jednak spodziewam się, że przynajmniej ta walka będzie trochę trwała. A może i zostanę negatywnie zaskoczony. Niestety to może być wada i zaleta postaci tego typu, czyli nastawionej na obrażenia od broni, że jak znajdziemy super broń, to nagle mamy bardzo, bardzo duży spike naszych obrażeń.
Hunter.
Czy to jest ktoś, kogo ja szukam? Nie bardzo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj możemy sobie zmienić specjalizację. To jest właśnie jeden z naszych NPC-ów, którego sobie znalazłem.
W sumie może byśmy kiedyś chcieli tego użyć, ale myślę, że jeszcze jest za wcześnie, bo jeszcze nie używam tych moich Warcry, aczkolwiek widziałem w buildzie, że mam zacząć ich używać kiedyś.
Greetings.
Czy te talizmany? Okej. Ciekawe. Może sobie też zakupię,
There were many who move swiftly.
bo wydawał się interesujący, a tak jak mówię, myślę, że prędzej czy później będę się przełączał na tą postać, znaczy na tą specjalizację. Czy tu jeszcze mogę sobie coś zrobić? Nie, tu jeszcze coś mogę wyzbierać, ale to będzie za mało, żeby coś z tym zrobić. Dobra, wracajmy. Tutaj nie wiem, czy to było najmądrzejsze, bo trochę tych bossów będzie. Jak któryś zostanie wzmocniony przez ten pyłek, to się pewnie możemy troszkę zdziwić. Okej, wezmę ten. I tak, tu jest pierwszy mini-boss. Dobra, nie było ciężko.
I didn't catch a word of what you said, Doedre. That's probably a good thing. My spirit is spent.
Tu jest drugi.
I shall preserve your beauty for eternity. Beauty shall prevail. Such lovely material.
Okej.
Flattery will get you nowhere with me, milady.
Teraz do trzeciego z nich mamy troszkę większy kawałek. Dobra, nie chce mi się na ciebie czekać.
Spróbuję tą odnogę. Już nigdy nie pamiętam, gdzie on jest, a akurat te lokalizacje może nawet są stałe. Nie mam pewności, ale myślę, że gracze, którzy spędzili tutaj tysiące godzin, pewnie wiedzą takie rzeczy. Już mamy tą arenę, także już się bijemy z trzecim bossem.
A body to kill for. Art in motion. The greatest form I never sculpted.
Dobra.
<laughs> Take comfort, Maligaro. An artist's work is always worth more when he's dead.
No sorry, nie ta odnoga. Przepraszam, że was zaczepiłem. Już sobie idę dalej.
You.
No i tutaj wchodzimy już do bossa. Walka z tym bossem jest dosyć unikatowa.
What a pleasure to finally meet you, duelist. You and I will create the most beautiful of nightmares together.
Ma też dwie fazy. W pierwszej fazie walczymy na przemian z bossem, który tu zaraz się pojawi, jak i z Piety, czyli z tą kobietą, która tutaj stoi.
Let us bathe you in blood, duelist, so that this world might be bathed in glory.
Now, Exile!
Natomiast później, teraz musimy atakować właśnie tą panią. Natomiast jak ona zginie, to wówczas pójdziemy za tym bossem w dół.
Now, Exile!
I tam będzie drugie starcie z nim, które potrafi troszkę trwać. Tak, to jest koniec pierwszej fazy, jednak idzie dosyć gładko.
Now, let us see if you truly understand what it means to be Nightmare.
I tutaj jest faza numer 2. Tutaj też z istotnych rzeczy będzie taki moment, kiedy on zespawnuje, nie wiem, wskrzesi takie trzy serca, o właśnie to.
Nightmare is the true eternal.
I musimy te serca poskładać, tak, pozabijać. W przeciwnym razie on jest wtedy chyba niewrażliwy. Gdzie on jest?
Tak, teraz jest drugie serce.
Accept the gift of immortality.
My spirit is spent.
Ale tak, akurat w walce z bossem, wbrew pozorom, te obrażenia ciągle wydają się całkiem przyzwoite.
You are being selfish. Nightmare is the true Entelodon.
Teraz będzie trzecie serce.
Why are you so in love with death?
I to już chyba będzie jego koniec. Tak jest. Może wezmę to, chociaż bez wielkiej wiary, że to będzie przydatne.
It's a strange feeling when the fighting is done. Ah. <laughs> I've won. The nightmare.
No i to by było na tyle, tak? Tak wyglądał boss czwartego aktu. Wielu przeciwników po drodze było dużo bardziej upierdliwych i dużo więcej krwi nam napsuło. Także z samymi bossami ciągle radzimy sobie całkiem nieźle. No i co za tym idzie, za chwilkę będziemy się wybierali do aktu numer 5. Z finalnego bossa jak zwykle możecie oczekiwać kolejnego update'u. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć głównie jakąś lepszą broń do tego czasu. Natomiast w tym momencie sobie skończymy. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, jeżeli jesteście zainteresowani tym, co wydarzy się później. Może też jakieś inne moje treści Was zainteresują. Do następnego, a oczywiście do tego czasu bawcie się dobrze, grając w gry. Trzymajcie się, cześć.